Hej, hej! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o hormonoterapii, bo już rozmawialiśmy o wszystkim. Znaczy ja gadałam, wysłuchaliście o chemii, radioterapii, więc teraz hormonoterapia, czyli yy, to, co przechodzę od ponad pięciu lat. Yy, Z racji tego, że mój rak piersi był hormonozależny, praktycznie w stu procentach, musiałam e, zacząć menopauzę w wieku dwudziestu ośmiu lat. Najpierw były to tabletki tamoxifen, do dnia dzisiejszego też tak jest. Plus dostawałam też zastrzyki raz na dwadzieścia osiem dni w brzuch, Zoladex bądź Reseligo. Yy, dosyć gruba igła, niezbyt przyjemne, yy, ale no wiadomo, jak miałoby się być zdrowym, no to, no to wiadomo, że wszystko w tym momencie człowiek zdzierży i przetrawi. Z racji tego, że okazało się, kiedy zaczęłam brać tamoxifen, to był chyba wrzesień, a w styczniu dostałam wyniki testów genetycznych, okazało się, że mam mutację B R C A jeden i powinnam profilaktycznie poddać się zabiegowi usunięcia jajników i jajowodów. I tak też zrobiłam. Został mi samo, sam tamoxifen do łykania dzień w dzień, a z zastrzyków mogłam zrezygnować, ponieważ już nie miałam jajników i jajowodów. Bardzo dużo pytać na temat samopoczucia w trakcie menopauzy, problemów, jak, jakie dotyczą menopauzy i wejścia w ten stan. No więc nie wiem, jak to jest, jak naturalnie kobieta wchodzi w menopauzę. Ja miałam tak po prostu mocno z kopyta, weszłam, o Boże, ja jestem rozmazana. Udajcie, że tego nie widzicie. Ja ostro z kopyta weszłam w, w menopauzę mając dwadzieścia osiem lat. I tak z perspektywy czasu, czyli mam teraz trzydzieści dwa lata ponad. No początki były dosyć ciężkie, bo miałam dosyć solidne uderzenia gorąca. Gorąca, zimna na zmianę. Jest mi albo bardzo zimno, albo bardzo gorąco. Najgorzej jest chyba, jak jadę autem i nie jadę sama, tylko jadę z kimś. Oczywiście dla tej osoby, która jedzie obok mnie, bo to raz robię po prostu y, lato, raz robię zimę. Y, słyszę, jak mój syn biegnie, także się przywita pewnie z Wami. Y, I o, idzie, tak, wie. <laughs> Poprzywitaj się, Filipku, bo nagrywam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zostaniesz ze mną chwilę? Porozmawiamy sobie?
Tak.
Dobra, no to siadaj, chorutku, chorutki mój chłopczyku. No i yy, Tak, wiem, on po prostu będzie łamał serca dziewczyn. To wszystko dlatego, że jest tak do mnie podobny. Znaczy ja nie wiem, czy ja łamę serca dziewczyn, ale mężczyzn podobno tak. A kuku! Yy, więc jeśli chodzi o hormonoterapię, to tabletki biorę przez cały czas mimo operacji usunięcia laparos- metodą laparoskopową jajników i jajowodów. Yy, misiek. <laughs> Bo całe show mi skradasz. Leć. Leć się ogarnąć, zaraz będzie tata.
Dobra.
I yy, tak, wszyscy Ci w tym momencie odpowiadają do widzenia.
Do widzenia!
Yy, więc najgorsze właśnie były jazdy gdzieś samochodem, bo to naprawdę raz otwierałam szybę, za chwileczkę się ubierałam. Yy, wesoło też było na zakupach, bo yy, w zimę, czyli czapka, szalik, rękawiczki, ko- kozaki, wszystko, kurtka zimowa. A ja w pewnym momencie rozbieram się, wrzucam wszystko do koszyka i chodzę sobie w bluzce na ramionczkach, yy, kiedy ludzie mijają mnie zakapturzeni potąd i jeszcze szalikiem obwiązani. I się patrzą na mnie jak na wariatka. A za chwileczkę się znowu ubieram, bo jest mi znowu zimno. Więc trochę zabawne sytuacje. Jeśli chodzi o libido, ja nie miałam problemów ze spadkiem libido. Bardziej bym to skojarzyła z lekami antydepresyjnymi, aczkolwiek też nie zauważam z tym problemu, że tak powiem. I w ogóle uważam, że menopauza jest spoko, ponieważ słuchajcie, bez spiny, gdzie chcesz, jak chcesz, chłop spokojnie śpi, bo nie wychowuje yy, myśli. Tfu, co ja chciałam powiedzieć. Chłop lepiej śpi, ponieważ ma tak, taką bezpieczną myśl w głowie, że wychowuje swoje dziecko. Rozumiecie, o to chodzi. Taki głupi żarcik, ale to wiecie, zawsze muszę coś tam wrzucić. Więc ogólnie jeśli chodzi o meno, to naprawdę jest spoko. Zauważyłam, że mam też problemy z krążeniem, prawdopodobnie dlatego jest mi tak ciągle zimno w stopy i w ręce. Ale można je fajnie zredukować ćwicząc. Wysiłek fizyczny naprawdę mi pomaga. I rzeczywiście, że ta, te uderzenia gorąca są mniejsze. Już teraz w ogóle po tylu latach to, to wiecie, to już jest spoko. Ale y, rzeczywiście jak człowiek więcej ćwiczy, Boże, znowu ziewanie. Jak człowiek więcej ćwiczy, to jest całkowicie inaczej, dużo lepiej. Jeśli chodzi o jedzenie i o tycie, bo wiem, że to też jest taki temat bardzo atrakcyjny, ym, więc jeśli nie uważam na to, co jem, w sensie ja nie to, że uważam na to, co jem, takim, że nie jem w ogóle słodyczy czy coś takiego. Oczywiście zdarza mi się to zjeść. Ostatnimi czasy to tak nawet bardziej niż zdarza.
Aczkolwiek ja już mam takie nawyki też żywieniowe, bardziej wchodzące w zdrowy tryb życia. O. Więc no, na przykład nie jem ziemniaczków palonych tłuszczykiem i tak dalej, ale jak mi się zdarzyło kiedyś być na kwarantannie u mojej psiapsi, no to żeśmy tak poszalały, że miałam sześć kilo do przodu. I ja się ogólnie w tej wadze po prostu źle czuję, chociaż mogłabym przytyć tam z dwa kilogramy, powiedzmy trzy. Ale wtedy po prostu człowiek był taki napakowany. No, ja się po prostu źle czułam. Ja się dobrze czuję, jak mam więcej tkanki mięśniowej niż tłuszczowej. I myślę, że wszyscy tak mają. Przynajmniej tak myślę. I no, jest tym problem. Jest też problem z zatrzymywaniem wody w organizmie, co można zredukować pijąc dużą ilość wody i pijąc różnego rodzaju ziółka. Ja też staram się pić jedną do dwóch kaw dziennie z ekspresu. Jeśli wypiję teraz parzoną, to jest też w ogóle zabawna historia. Boże, znowu! Jeśli wypiję parzoną, to po prostu mnie trzepie w tym momencie. A pamiętam, jak jeszcze rok temu twierdziłam, że ja w ogóle nigdy nie polubię kawy z ekspresu, że dla mnie to w ogóle jest fu i że uwielbiam, jak mi po prostu fusy wchodzą w zęby. No i to się zmieniło, jak kupiłam <laughs> ekspres. Teraz nie wyobrażam sobie pić kawy parzonej, bo tak jak mówię, po prostu mnie trzepie. A za taką, taką z ekspresu kawusie to tak z samego rana, mm, wspaniale. Jedna, druga, człowiek może funkcjonować. Co jeszcze o tej menopauzie? Yy, wahania nastroju, to znaczy tak, no u mnie jest ciężko to w ogóle określić, czy były rzeczywiście te wahania nastroju, yy, ponieważ no, leczę się na depresję i nerwicę lękową od ponad roku czasu. Yy, I no, nie wiem, co było zwi- związane bardziej z menopauzą, a co bardziej yy, z tą depresją moją, ale myślę, tak po przeanalizowaniu wszystkiego i, i, i będąc tak rok do przodu po tym leczeniu trochę mądrzejsza yy, o te trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to myślę, że jednak ta menopauza yy, przyspieszyła, że tak powiem, potrzebę diagnozowania się, co akurat w moim przypadku było spoko. Ale jeśli chodzi na przykład o właśnie takie jakieś zawahania, <laughs> Boże, no nie wierzę. Przepraszam, ja tego nie kontroluję. I to mnie wcale, bo broń Boże, mnie to nie męczy. Nie nudzi, męczy. Więc nie, nie mogę określić, czy przy menopauzie yy, Czy menopauza powodowała moje różne dziwne zachowania, czy był to efekt początków mojej depresji, więc no to akurat no, nic Wam nie podpowiem. Ale co tam jeszcze? A, a propos pielęgnacji skóry, tak, bo to jest odwieczny dylemat. Problemy z suchością skóry, z różnymi podrażnieniami, z różnymi wypryskami nawet na buzi. One się zazwyczaj robią z, z powodu złego nawilżenia skóry. No i też y, mówi się, że wiecie, jak menopauza, Boże, znowu, to, że się szybciej starzejemy i tak dalej. Nie zgodzę się z tym. No nie zgodzę się i koniec. Jeśli chodzi o problemy skórne, to rzeczywiście trzeba używać dosyć dobrych kosmetyków, mocno nawilżających. Ja polecam Pharmaceris balsamik do ciała, naprawdę jest spoko. Ja na przykład lubię takie praktycznie bezzapachowe balsamy, ale jest rewelacyjny z racji tego, że po prostu się dobrze wchłania i ładnie nawilża skórę. I to jest spoko. Jeśli chodzi o kremy, no to ja w ogóle mam bardzo cerę wrażliwą, więc tutaj to yy, no też używam Pharmacerisu, lekkiego kremu i, i jest spoko, ale no jeszcze sprawdzę kilka kremów na pewno. Na pewno nie mogę używać zwykłych y, kremów y, takich do kupienia w sklepach różnego rodzaju, tylko muszą być to dermokosmetyki, chociaż na przykład takim wyjątkiem jest Mixa. Mixa też kocham i uwielbiam i to nie jest dermokosmetyk, jest to po prostu kosmetyk i naprawdę też fajnie nawilża skórę, jest hydro coś tam. <laughs> Rewelacyjny krem, który naprawdę też fajnie działa na skórę, jeśli chodzi o twarz. Bo jeśli chodzi o balsam, Mixa też jest spoko, ma ładniejszy co prawda zapach, ale jednak Pharmaceris bardziej mi leży. Może dlatego, że po prostu Mixa używam przez dłuższy czas i teraz się przesunęłam na tego Pharmacerisa i dla mnie to jest efekt wow, bo to jest nowość. No nie wiem, być może. Ale yy, co jeszcze o tej menopauzie? No oprócz tego, że yy, nie mogę zostać mamą drugi raz i co jest zabawne w ogóle, znaczy no, spoko, wiem jak to brzmi. Yy, ja jakoś no, nie ukrywam tego, że jestem chora, znaczy, że byłam chora, a teraz mam menopauzę. I na przykład niektórym osobom zdarza się powiedzieć jakiś głupi żart, że oho, ho, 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 czyżbyś miała okres? I ja po prostu spojrzę się tak i tak. A ten ktoś nagle takie oczy przerażone. O Boże, przepraszam. Przepraszam, ja, ja, ja nie chciałam, ja nie chciałem. I w ogóle zaczynają się tłumaczyć, nie? Ja po prostu mówię, ej, spoko, przecież czy ja mam z tym problem? Absolutnie żadnym, ale ludzie się tak fajnie tłumaczą, że chyba po prostu zacznę robić takie miny smutne, że żeby te osoby po prostu mogły się wygadać, wyprzepraszać mnie, ja potem te przeprosiny przyjmę i każdy będzie zadowolony. Takie dosyć zabawne sytuacje, no ale Trzeba do tego podchodzić w ogóle na wesoło i no nie możemy yy, tutaj jakoś brać do siebie za bardzo tego, że się starzejemy szybciej, że nasz zegar biologiczny to ma w ogóle sześćdziesiąt pięć lat, a my mamy dopiero trzydzieści dwa i w ogóle, słuchajcie, do tego nie przeskoczymy. Ważne jest to, żebyśmy po prostu były zdrowe, więc jeśli to jest sposób na to, żeby rak nie wrócił bądź nie przerzucił się na, na jajniki, no to hello, tu nie mamy wyboru. To, że nigdy nie zostanę mamą, szczerze nie myślałam przed zachorowaniem o drugim dziecku. Ja jak zaszłam w ciążę, to oczywiście od razu było, o Boże, ja za chwilę chcę mieć drugie dziecko. Do czasu, dopóki się młody nie urodził. Później, nie to, żeby był jakimś strasznym dzieckiem, które mi wyło po nocach, absolutnie nie. Pierwsze trzy miesiące były tragiczne, ale później spokojnie, także po prostu jakoś nie czułam y, potrzeby. I o dziwo mój chłop też nie czuł takiej potrzeby, żeby mieć drugie dziecko. Więc może też tak łatwiej przyszła nam decyzja podjęcia, podjęcia decyzji o usunięciu jajników i jajowodów, że y, jakoś tak po prostu z marszu wiedzieliśmy, że musimy zrobić wszystko, żeby, żebym była zdrowa i żebym żyła. Mówię specjalnie, że wiedzieliśmy, ponieważ decyzję podejmowaliśmy wspólnie. Nie jestem egoistką, żeby do takich kwestii podchodzić samemu. Zresztą nie jestem chyba też na tyle odważna, żeby decydować w takich kwestiach samotnie. Zawsze muszę mieć po prostu kogoś, kto mi podpowie co nieco. Więc w ogóle teraz, jeśli myślimy, kiedy... Nieraz oczywiście było tak, że ja tutaj niby nie chcę dziecka oczywiście, podejmuję leczenie w sensie, przepraszam, profilaktykę, usuwam, usuwam jajniki jajowody. Mam menopauzę, wiem coś, z czym się je i jak to będzie wyglądało i spoko, przyjmuję to na klatę. Yy, I naprawdę nie ma o żadnym drugim dziecku. I po tym, jak już te jajniki miałam usunięte jajowody, to nagle, o Boże, bo ja nie mogę być mamą. Nie czaję, o co chodziło mojemu mózgowi wtedy, no ale tak miałam. Teraz mi totalnie to przeszło i dzieci małe są fajne. Dla mnie teraz, jak pójdę, pobawię, jestem fajną ciocią i wystarczy. I ja jak płakać w nocy, to do rodziców, więc spoko. Ja też tak mówię, że no ym, z dzieckiem jak z bąkiem, tylko ze swoim wytrzymasz, więc takie małe dzieci to jeszcze spoko, ale już jak takie zaczynają gadać, chodzić, pyskować, taki na przykład ośmiolatek, to już się robi mniej ciekawie, ale bardziej skocznie i jest wesoło. I po prostu człowiek zastanawia się, dlaczego do wyprawki nie, do, nie, do, nie, nie dają w szpitalu hydroksyzyny i chloroformu. Także no, taki żarcik. Mam nadzieję, że macie poczucie humoru na moim poziomie. Albo jeszcze wyższym.
Więc jeśli chodzi o menopauzę, to w sumie tyle bym mogła na ten temat powiedzieć. Jeśli chodzi o ogólnie o, jeszcze o włosy, tak, bo też y, dużo czytałam opinii, że włosy wypadają garściami, że w ogóle są szorstkie i tak dalej. Nie mam z tym problemu, ponieważ rozjaśniam włosy i zrzucam wszystko na rozjaśnianie, więc bierzcie ze mnie przykład, róbcie tak samo, ponieważ zawsze możesz sobie powiedzieć, że to nie jest kwestia menopauzy, a kwestia rozjaśnienia włosów. I problem roz- rozwiązany. Więc tak, ja sobie, o, a propos moich włosów, odrosty mam już niezłe, rozjaśniam włosy, więc ja nie wiem, czy one się y, jakoś źle czują z moją menopauzą, czy nie. Ja się z nimi bardzo dobrze czuję i sobie wmawiam, że wszystkie niedoskonałości, jakie są, czy to, że one wypadają, czy się kruszą, to jest wina właśnie roz, roz, rozjaśniania włosów. No bo się kruszą, no bo są szorstkie trochę, no to to wiadomo, że to przecież rozjaśnianie, a nie menopauza, no bez przesady. Nie ma też co tak wszystkiego rzucać na tą menopauzę, ja pierdykam, no. Przecież to różnie bywa w życiu, coś źle zjesz, coś inaczej zjesz, tu jesteś chora, tu jesteś smutna, bo w ogóle emocje to strasznie widać na buzi i myślę, że włosy też płaczą, jak my płaczemy. Ja kocham bardzo swoje włosy, ale nie mam do nich sentymentu, bardzo często zmieniam fryzurę. Więc tak, yy, i paznokcie w sumie, pa, paznokcie mam bardzo ładne. Tak. I ja myślę, że to dzięki menopauzie. W ogóle starajmy sobie, yy, starajmy się tak podejść do tej menopauzy tak, no lajcie, potraktujmy to jako naszą wspaniałą kumpelę, z którą będziemy żyć aż do śmierci. Ona już z nami, zawsze z nami będzie. Kwestia tylko, czy się do niej przyzwyczaimy i ją zaakceptujemy taką, jaką jest, czy będziemy się wiecznie z nią kłócić. Co i tak jest walką z wiatrakami. Wiem też, że ja sobie tak żartuję, bardziej tak podchodzę do tego na wesoło, ale są kobiety, które mają naprawdę poważny problem z menopauzą. I ja sobie zdaję z tego sprawę. Tylko teraz tak się głośno też zastanawiam, bo no jeśli ktoś ma B R C A jeden i robi operację profilaktyczną i nie chorował na raka piersi bądź raka jajnika, to czy może brać y, hormonoterapię zastępczą? Wydaje mi się, że tak. Bo ja na przykład nie mogę, no bo miałam hormonozależnego, wysoko hormonozależnego guza piersi. No to to jest w ogóle nara, nie? Ale jeśli na przykład nie chorowałyście, no to w tym momencie możecie gine-, mądrego ginekologa, y, onkologa zapytać, jakby to miało wyglądać. Więc tak. Więc powiem, y, a nie, sekunda, to powiem mój menadżer. Filipku! Potrzebuję mojego menadżera! I teraz powie Wam mój menadżer, co trzeba mówić na końcu filmiku. Filipku, powiedz wszystkim, co mam mówić na koniec filmiku, bo ja nie wiem. Przychyl się tutaj. No, co się mówi?
E.
Chodź, bo tutaj Cię nie widać.
E.
Co mam zawsze mówić?
Mm.
Łapka w górę
Tak, i subskrypcja.
i subskrypcja, tak. I dzwoneczek, tak?
Tak, dzwoneczek też.
Dzięki, menadżer. Możesz wrac- możesz wracać. Także widzicie. Yy... Muszę wracać, bo on jest niby chory, ale ja bym chciała mieć tyle siły, co on, yy, jak jest chory. Naprawdę, chciałabym.
Więcej siły mam, jak nie, jak nie jestem chory. Jeszcze więcej.
Tak, zgodzę się. Dobra, machamy wszystkim, tak? Żegnamy się. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym nie oszalała. To był kciuk w górę. Subskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Pa!